Czym dla ciebie jest twoja sztuka? Dla ciebie.
No, przede wszystkim sztuka jest dla mnie formą komunikacji ze światem, sposobem na przekazanie moich myśli. Jest to sposób przedstawienia mojego życia i tego, w jaki sposób postrzegam wszystkie wartości, ale też i ludzi. Stąd też kolor, ponieważ uważam, że każdy człowiek jest piękny, tylko ma bardzo dużo uśpionych albo schowanych cech i wartości. I uważam, że ten kolor, który jest w moich obrazach, potrafi obudzić to wszystko. Kiedy uchwycimy coś w bardzo szybkim ruchu, rzeczywiście to wszystko zaczyna się roz, rozpływać nie na detale y, konkretnych elementów y, w tej postaci, tylko plamy albo pasy kolorów. Były różne sytuacje, kiedy powątpiewałam w moje umiejętności, bo przecież jestem y, samoukiem. Sama dochodzę do tego, co maluję i, i w jaki sposób maluję. Przecież ja nie skończyłam A S P, przecież nawet nie byłam na żadnym kursie malowania. Publiczność mnie zje. Niektórzy moi klienci mówią, że od kiedy jest u nich mój obraz, na przykład nie potrzebują kawy rano. Natomiast cały czas traktowałam to raczej jako coś dodatkowego, jakąś taką przygodę. Ubiory kolarzy są bardzo barwne, wręcz soczyste i to jest, kiedy jedzie peleton, ma się wrażenie, że jedzie ogromna masa kolorowych koszulek i to jest przepiękne, coś przepięknego. Jeszcze dodatkowo biorąc pod uwagę piękne francuskie otoczenie i na przykład pola lawendowe i jadących błękitnych kolarzy na tle pól lawendowych, to jest to coś tak magicznego, że to się nie da opisać. Aż do momentu, kiedy nie pojechaliśmy do Francji. Patrząc i widząc po horyzont białe krzyże z imionami John osiemnaście, Bob dwadzieścia jeden i tak dalej, stwierdziłam, że to jest moje życie i mam je jedno. Mam jedno życie, jest, to jest tu i teraz. I wtedy podjęłam decyzję, że będę malarką.